Siemano widzowie, z tej strony Pan Pilot i nagrywamy dzisiaj y, te, Brawl Stars. Będziemy wbijać dwudziestą, y, będziemy grać y, na Edgarze i może wbijamy dwudziestą piątą rangę, ale tego jeszcze nikt nie wie. Tego nikt nie wie i gramy, zaczynamy pierwszą rundę może na solo. Na solo. Dobra. Dobra widzowie, jest dwóch Mortisów obok siebie, tylko że z innym skinem. Ja, dobra, Edgar tam jest, legenda. Może Polska nawet. X D, nie no, żartuję na stronie. A może? <laughs> Żartuję. Mikus. Dobra, z Mikusem bierzemy soja. <laughs> Żartuję. Nikt mi nic nie pisał, widzowie. Nie pisz tego, jeżeli ktoś to słyszy, X D. Dobra, widzowie, my tam lecimy. Musimy mieć pierwsze miejsce. Dobra. Ten odcinek musi trwać, musi długo trwać. Tysiąc gemów to dla ciebie jest za mało. Ej, ja mam lagi! Boże, widzowie, lagi! Lednąłem. Ile stracę? Dwa puszki, dwie puszki. Mhm. Dobra, jak, jakbyście chcieli wiedzieć, to tutaj jestem na dwudziestej, na trzydziestej dziewiątej D. I pewnie teraz pytacie, pan, panie pilocie, skąd ty masz tyle gemów? dwieście sześćdziesiąt siedem. Mówi, pewnie pytacie, nie? Skąd ja to mam? Y, zdobyłem większość, a dziewięćdziesiąt doładowałem za trzy złote. Bo była oferta, nie za sześć złotych, co ja gadam. Bo była, była oferta, teraz to, to było potem jeszcze warte trzydzieści złotych. Dobra, kogo by tu można było wybrać? Dobra, widzowie, wcale nigdzie nie weszłem. Dobra, jakiego zadymiarza by tu można było wybrać? Mhm. Jakiego zadymiarza można by tu było, można... Dobra, dobra, już się pogubiłem, dobra, wygramy Edgarem i tak. Może kogoś zaprosimy. Mam plan, widzowie. Możecie, jak zostawicie suba i łapkę w górę pod tym filmem i napiszecie swoje I D w komentarzu, to, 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 napisz, to odpiszę pięciu osobom na komentarz i, i ich dodam do, i ich dodam do znaj. Ok? Możemy się tak omówić? Ok, dobra. No i gramy. Dobra. Pewnie będę hejtowany, bo mam mało puszek, bo tylko pięć koła. Poluś. Dobra, ona kupywała karnet. Polusia, Polusia, X D, Polka. Polka, Polusia. Dobra, lecimy tutaj po skrzyneczkę.
Że nie ma tej mapy chyba, bo chyba już nie ma. Znaczy, no nie, nie wiecie jakiej. Albo, dobra, jest jednak. Nie! Ile tu jest temu? Moje określenie A H P spada do zera. Ej, zadymiaro. Ej, zadymiaro, zadymiaro, zadymiaro. Szybko, szybko. Poleciał. Myślenia, widzowie, no ósme miejsce. Coś mi źle idzie chyba na Edgarze. Zmienimy zadymiarza. Weźmy sobie może El Primo, nie. Kolcika. Bierzemy i może zmienimy na piłkę nożną. Zadyma. Ja ogólnie jestem fanem piłki nożnej i moim ulubionym piłkarzem jest Haaland. Jeżeli lubicie piłkę nożną, to to, to właśnie dajcie łapkę. <laughs> X D. Dobra, Nikolcia. Czemu to są takie zdrobnienia? Polcia, Nikolcia, no. Co oni sobie dają takie zdrobnienia? Dobra, zabity przez Nikolcie, ja, ja im gola strzelam. No Boże, jak tu nie trafiłem? Nie trafić, dobra. Vito. To jest, to jest pewnie fan Vito, bo nie na stówę nieprawdziwe. Szkoda, że Vito. W sumie to Vito już nie nagrywa. Ja nawet go w sumie nie lubiałem. Ja lubiłem milion słów, ale nie wiem czemu. Ogólnie pytacie pewnie, czemu mam nazwę Bobo. No, <laughs> nie wiem. Nie miałam w sumie kiedyś pomysłu na nazwę. Pewnie, pewnie może znacie jakiegoś Bobo, nie wiem. Może jest jakiś youtuber, ale ja nie wiem. A teraz może strzelę wreszcie gola. Pomocy. Tylko myślenie A H P spada do zera. No i zadymiaro. Jeżeli lubicie... Dobra, nieważne, już, już nieważne. Nieważne, bo już za dużo wam każę. Łapeczkę na ten, dobra. Uzależniony. Ja lubię ogólnie Damiana oglądać i to jego. Jesteśmy ogólnie na prowadzeniu. Dzięki Vito. Tak jakby to dzięki mnie, bo ja tam tu... Masz ty jeden. <laughs> Dobra, Spajkuś. Zabij ich. Powrót za dwa. Jeszcze trzydzieści siedem sekund tej, tej mapy.
Dobra. Boże. Dednę. Blednąłem. Dednąłem. Boże. Będziecie się pewnie śmiać z mojego głosu, mam po prostu taki głosik. Nie wiem czemu, jak to na, ja, ja mam taki no, jak normalny, <clears throat> jak normalny, jak normalny, no, ten głos, ale jak, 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 no wiecie, no normalny głos. Ale jak jest, jak już nagrywam coś na YouTube'a, to mam całkiem inny głos. No taki, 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 no taki jak dzidzia. Boże. X D. W ogóle to jest za darmo. piętnaście monet. Dobra, widzowie, odbieramy te piętnaście monet i idziemy grać. Dobra, y, ten. Może wybierzemy jakiegoś innego zadymiarza. Może na przykład... Yy, yy, może... Niko nie. Yy, wybierzmy... El Primo. Boże, ile ja się nad tym decydowałem. To jest znajomych moich gra w ogóle. Mogę kogoś zaprosić? Patryk, dobra, pięć na pięć on gra. Jak ja w ogóle mam misję? Mhm. No może weźmiemy jednak szereg. Widzowie, mi wiele pewnie, pewnie myśli, będzie, no będzie tyle hejtu w komentarzach, po prostu moją małą dom. Jest une torutu. Wiecie co? Miałem taką akcję, że jednego dnia spotkałem youtubera trzy razy pod rząd. Znaczy nie youtubera, tylko takiego gostka małosławnego, co ma swój Discord i lubi, co ma swój, lubi grać Rosą, czyli liderką. Bo cały czas grał Rosą, czyli liderką. Widzowie, uciekamy. Ja miałem emotkę smutną.
Widzowie, miałem piłkę. Ej, oni sobie budoli. Ziomki. Kolana drewniane. Miałem to. Hello. Czemu on w ogóle taki? Czemu on w ogóle ma taki dziwny nick? Taki, no, dziwnie napisany. Znaczy nie dziwny, tylko że dziwnie napisany. Z dwa jeden. Nie wiem, gola strzelam. Dobra. Remis mamy. Remis mamy. Mamy remis. Czemu on jest tak dziwnie napisany? Boże, mamy remis. Ja pierdzielę, widzowie. Mamy remis. I właśnie z ty- tym youtuberem mówiłem, co wam, że grałem trzy razy. Pewnie mnie cicho słyszycie, bo teraz mówię cicho, bo jest ogólnie trzy, dwa, zero, dwadzieścia cztery czternaście. Czyli, że już nowy dzień. I to jest późno, a moi rodzice chyba już śpią. Moja rodzina. Boże, nie. Jestem zły, widzowie, <laughs> że nie trafię gola. X D, nie no, zaraz będzie dogrywka i wszystko zniknie. Chyba że nam teraz trafią gola, to wtedy to się wkurzę. Serio. Wtedy bym się wkurzył. Boże, lecimy. Medicari. Super ready, yes. Hello trafił znowu gola, Boże, jaki on jest dobry. Ile mam killi? Jeden. Hm. Nie odzywam się. Boże. Widzowie, co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Dobra, może jakiegoś innego zadymiarza. Znajomy to jeszcze ten przyszedł. Może go zaprosimy. Widzowie, ogólnie to nie przyjmuję. Boże, wciąż piłka nożna, bo ja go zapraszałem i nie mogłem grać solo. Boże, co ja zrobiłem? Ronaldo Games. Ronaldo też lubię. Joker. Joker, Jokera to już chyba pokojarzę, bo chyba. Chyba. Nie no, ja nie, ja nie wiem, jak te dynamajki tak skaczą, ja nie umiem. Macie Mbappego.
Boże, widzowie, Boże, co tu się dzieje? No brawo. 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 Boże, no co ja tu robię? Brawo, trafiłem. Dobra. D. D, C, O, B. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ogólnie to filmy będą się pojawiać z Robloxa, z, Bro <clears throat> z Brawl Stars, z Minecraft, z Blockmango i może z jeszcze jakichś gier. Pewnie Blockmango nawet nie znacie i nie lubicie może niektórzy, bo ona jest mało znana i mało lubiana. Przegraliśmy. Ronaldo Games tam trafił. Chyba, a nie. Najwięcej zrobił killi, ale nie trafił. No dobra, widzowie. Dajemy X. Solo, solo. I przynajmniej w ogóle też nawet legendy nie mam, ale wiecie co, widzowie? Będę robić za niedługo w lutym opening całego, całego pasa, bo będę kupować pas z kitem, z przebraniami, znaczy. No dobra, mam jednego cubesa. Jestem zatruty przez kruka. Battle Manic. Chyba ten. Nie. Nie on. Happy Man Year. Jak Neymar Junior, Ronaldo Junior. No syn Ronaldo, wiecie. Boże, ja tu o piłce gadam, nie o, nie o tym. Widzowie, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i zostawić łapeczkę oczywiście. Lecimy, bo, bo moim marzeniem zawsze było mieć milion subów. Pewnie nigdy mi się to nie uda. To czterech graczy, może wygram. Dobra, lecimy na niego. Dednąłem. Boże, czemu ja tam leciałem na niego? Plus cztery puszki. Zaraz będę mieć dwieście sześćdziesiąt i dostanę takie ulepszenia. Czekaj, ulepszeń dwieście. Mhm. Ile mam? trzy tysiące K. Może nie, to nie. Mi się tam w ogóle skin tam nie, wy... nie podoba za bardzo delfin.
No. Ciekawe, co mi się uda. Czy mi się uda coś jeszcze zdobyć, czy chociaż pięć wygranych X D. Du, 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 du. Du, ej, du, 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 du. Widzowie, musimy to wygrać. Sniper. Creeper. Sniper być Creeper albo ten, ten taki, no, wiecie, z pingwiny z Madagaskaru. Ten. Ja pierdzielę. Widzowie, ja nie umiem grać bez ja. Nie. O. Mi się by przydał taki dobry gracz może. Do grania. Jeżeli jest, jeżeli ma dwudziestą piątą jakąś rangę, to by mi się bardzo przydał. Może by mi pomógł wbić. Ogólnie to na Edgarze niby jest łatwo wbić dwudziestą piątą. Chyba najłatwiej, ale mi coś tam nie idzie. Mam, bo mi brakuje jeszcze trzech rang. Kiedyś, kiedyś mi właśnie szło, że cały czas wygrywałem, a teraz to wiecie, no co, klops. Chyba. Dobra, dednę, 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 dednę. A, żyję. Dobra, dziewięć osób jest. Dobra, Kit dednął. Dmite, what? Myślałem, że Kit jest lepszy. To jest chyba według mnie by był mój ulubiony zadymiarz, gdybym go miał. Gdybym miał wszystkie zadymiarze. Bo mi się najbardziej podoba. No i jest czadowy w ogóle, tak. Na razie mo-, moich wszystkich to najlepszy jest według mnie Edgar. Kiedyś pamiętam jeszcze, jak Szelki woliłem. Dobra, nie lecimy na Chestera. Psst. Jak jeszcze nie było Kita, to moim ulubionym legendarnym był Chester. Właśnie. Dobra. Mhm, mhm, mhm. Tu, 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 tu. Jestem ciekawy, jakie macie I P. No, aby was dodać. Bo może ktoś będzie chciał. I napiszę w komentarzu, tak jak mówiłem. Masz miśku, masz miśku, masz miśku. Dałem mi się dednął. Dobra, nitka. Nitka. Co nitka ma tak dużo H P? I to znaczy. Tu jest szelka, która mnie chciała wcześniej zabić. Zabij Chester tą nitę. Prawie dednąłeś. Troszkę jest Chesterem soja. Dobra, nie. I dobra, widzowie, wygrane. Wygrane.
Mamy pierwszą srebrną. Zbieramy. Hurra. Czekaj, a co on ma? Chyba ten jakiś. On ma chyba jakiś jest, nie wiem, rezydent. Prezydent znaczy, Brawl Stars. Tytuł gracza to jest. Chciałbym tytuł gracza na jakimś zadymiarzu. Dobra. Może teraz tak dla odmiany Griff. No, na słabszy mój zadymiarz, znaczy na najmniej. Nie, dobra, grać z botami. Praktycznie. Mówię ja, G G, G G, G G, G G, G G. Dobra, Leon jest, jest Spike legendarny. Jeszcze jest ten Jarside. A ostatnio bus się zrobił bardzo dobry, widzowie. Jest mało. Dednąłem jako pierwszy. Minus osiem. Nie no. Ja nie umiem wracać. Zmieniam zadymiarza. Na Pearl, bo ona jest dobra. Mam widzowie, ale jeszcze dziesiątej nawet nie mam, ale nie wiem tego kupić. Da, widzowie, jak, jak będzie pięćdziesiąt sub na przykład, to będę mógł robić live'y. Na pięćdziesiąt pięć sub robię pierwszego live'a i wbijam na każdym zadymiarzu piętnastą rangę. Bo na niektórych mam dziesiątą, praktycznie na wszystkich. Dobra, już mam trzy cubesy. Kolcik. Kolcik zaatakuje, bo się boi. Nie, żartuję, nie boi się przecież. Żaden kolcik się nie boi. I dzięki za pięć kruk. Ja mnie zabiję. Dednąłem jako piąty. Ale chyba dostanę puszki. No, dostałem plus dwie. Zmieniamy na Pearl. Zmieniamy na Pearl. Lalala. Boże, co tu się dzieje? Tu i tu i. Ogólnie to ja nagrywam na tablecie, widzowie. Jakbyście chcieli wiedzieć. Nie na kompie, nie na tym, na telefonie, jak większość youtuberów Brawl Stars. Brawl Stars najczęściej na telefonie nagrywałem akurat, bo nie na komputerze. Chyba zabity. Tu nie zginął. Co tak szybko cztery rzeczy? Czy mnie coś przegapiło? Coś przegapiło? Chyba tak. Zaraz lecę na środek.
Dobra, nie powiem o tym, co ja mam skin. Dobra, widzowie. Musimy mieć pierwsze miejsce. Nie no, na P L jest łatwo nawet. No, bo mi się dropnęła ostatnio ze Stardropa, widzowie. Jak robiłem te, te zadania kreskówkowe, no wiesz, no, wiecie. Yy, nie zadania, tylko no, te takie, co były gry kreskówkowe. Kreskówkowe. To ja ukończyłem i miałem dwa legendarne Stardropy. W jednym gadżet do Penny, znaczy nie gadżet, tylko Star Power, Star Power, a z tego miałem, a potem miałem właśnie Pearl. Mój kolega też miał Pearl z, z klubu. A mój kolega jeszcze inny miał Char, Char, Charlie. Dobra, widzowie. Yy. Dalej gramy chyba na nim, na, czar, na niej. To jest chyba dziewczyna, to jest tak. To to trudno powiedzieć, bo to jest, to jest robot, ale mi się wydaje, że to jest dziewczyna. Ogólnie to moją ulubioną grą jest Minecraft z Brawl Starsem. What? What the hell? Kurde, dedna, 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 dedna. Dednąłem. Bar jeden. To Barley czy co? Ciekawe, to na moim klubie się odpala. Nie jest. Jak coś to nie... No ale ciekawe, kto gra z klubu. Mój kolega. Kolejny mój kolega. Mhm. Czekaj. Czemu on miał tak? Widzowie, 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 dobra. Mhm. Może zmienimy. Na pięć. Pięć na pięć. Ten odcinek nawet pewnie będzie długi, długi, mi się wydaje. Smoko mi się na wyspa zero. Ej, zadymiero. Widzowie, my to wygramy. Czemu ja ulta zużyłem? Boże. Ult jest tylko na blisko.
Widzowie, widzowie. Odcinki będą się pojawiać codziennie. Codziennie będą się pojawiać cztery odcinki. Tak, wiem. Wiem, chyba trochę za dużo. Po godzinach? Nie wiem. Nawet sam nie wiem. To jest dzisiaj pierwszy odcinek, bo jest już dwudziesta czwarta dwadzieścia dziewięć. X D. Ten czas leci. My to wygramy trzy kile do osiemnastu. Ja szczęśliwą. Ile kili? Ja dwa. Najwięcej to jest dziewięć. Wow, wow. Dobra, widzowie. Muszę wbić Leon. Oczywiście widzowie sorki, że nie, że nie nagrywałem, jak zaczynałem grać w Brawl Stars, bo jeszcze nie znam na tym, na y, ty. Nie umiem. Taki dopiero dzisiaj się nauczyłem nagrywać gry, bo nie umiałem. To nagrywałem moje filmy z TikToka. Może niektórzy myśleli, że ja kradnę, ale nie, to są moje filmy. Spokojnie. Dobra. Zabijamy ich. Dednę, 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 dednąłem. Dobra, oni mają trzy kile, my jednego. Brawo. Przegramy to. Kuki. Ciasteczko. No, ma, mają o jednego killa więcej, może jednak wygramy. Kto wie? Nie no, ten Frank im za dużo pomaga. Dwa tysiące kilów dla ciebie jest mało. Ej, zadymiaro, zadymiaro, zadymiaro. Weź wyłącz, kurde, leciało. Jakąś nie, bez producera. Ej, zadymiaro. Boże, dnąłem. Oni mają jedenaście, my sześć. Tam siedem. Dobra. Zabiłem. Za dziesięć do trzynastu. Zaczęliśmy, wygrać, zaraz wygramy. Tylko trzema prze, przy, trzema cały czas przegrywamy. Nie wiem, czterech brakuje. Nie, jednej im brakuje. Nie, przegraliśmy. To jest Nie. Nie, widzowie, może jeszcze wygramy. Ja pierdzielę. Tomar, to czemu najczęściej ludzie mają takie niki? A trzy kile zrobiłem, widzowie. Zagramy ostatnią rundkę. Zagramy ostatnią rundkę i to będzie solo. Może już nie parę, tylko bo gryfem będą boty. Ta ostatnia rundka będzie zagrana tak. Widzowie.
Dobra, bierzemy tę soja. Z kolegami soja. Ej, wykurczę, bo ja widzę twoje ciało. Oko myślę, bez do zera. Ej, zadymiaro, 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 zadymiaro. Nie, bo wiemy, Colette jest za mocna. Za mocnym zadymiarzem ostatnio. To pobierzemy soja jednak, bierzemy jednak. Dobra. Jeżeli będziemy jeden na jeden, to już nie. Widzowie. Wezmę sobie soja. Piko, ta głupia małpa. Kurza. Ja chyba zrobię. Widzowie. Dobra, widzowie. Widzo, widzowie, nara i życzę wam, abyście mieli codziennie same legendarne stardropy.